Gardzą tym także sponsorzy, którzy uciekają od gali MMA VIP 4. Miasta, w których mogłaby się ona odbyć, rezygnują, nie chcą mieć z tym nic wspólnego, ale wasza reakcja jest w tym wszystkim kluczowa. Wasza reakcja pozwala uwierzyć, że jednak w tym kraju ktoś odróżnia dobro od zła, białe od czarnego, że jednak my wszyscy widzimy, co jest białe, a co jest czarne. Oczywiście pojawili się tacy, którzy nazywali mnie hipokrytą. Ile razy jeszcze będziecie nazywać mnie hipokrytą, skoro ja już wielokrotnie przyznałem, że tak, jestem hipokrytą, z tą różnicą, że po prostu trochę mniejszym od was. Ale cóż, ja naprawdę całego świata nie zmienię. Nie sprawię, że do ringów, do klatek, do oktagonów będą wchodzić wyłącznie ministranci. Natomiast każdy z nas ma poczucie, ma wyznaczone jakieś granice dobrego smaku i widzę, że ta granica dobrego smaku nie tylko u mnie została przekroczona w momencie, gdy usadzono na tronie Słowika. Została przekroczona w zasadzie u każdej normalnej osoby w Polsce. Dla mnie, dla kogoś wychowanego w latach 90., bo urodzonego w latach 80., usadzenie Słowika na tronie to było jak usadzenie szatana na tronie. Naprawdę, to jest jak usadzenie szatana na tronie i oddawanie mu hołdu. Ale drugi raz tego tłumaczyć nie będę, bo kto miał zrozumieć, ten zrozumiał, a kto nie zrozumiał, ten jest po prostu cymbałem. Natomiast muszę do tego swojego monologu sprzed tygodnia dodać coś jeszcze. Ale zanim to zrobię, muszę najpierw zwymiotować. Otóż Marcin Najman, jak zobaczył, że jest naprawdę w dupie, postanowił zrobić to, co często robią osoby, które są naprawdę w dupie. To znaczy zorganizował, dołączył się do zrzutki charytatywnej,
Aj, klasyka, wycieranie mordy charytatywnością, nie? To jest kurwa to odwieczny temat. Odwieczny temat. Jak się sypie, jak się wali, to wchodzimy na się pomaga. Znajdujemy jakiś sobie tam takie czy inne chore dziecko i zaczynamy odbudowę PR-u.
ale znaczy nie w tym sensie się dołączył do tej zrzutki, że coś wpłacił. To by było za proste. On wziął ten plastikowy szmelc, który nosił na sobie w czasie tej gali Słowik, wziął tą maskę i powiedział, że można ją wylicytować i że pieniądze pójdą na chorego chłopczyka.
Maskę Słowika.
Zagrał kartą chorego chłopca i jego zdesperowanej matki po to, Żeby poprawić wizerunek swój i poprawić wizerunek Słowika, no bo tak odbieram licytowanie maski jakiegoś bandziora. Jest to taki poziom odklejenia, taki poziom zwyrodnialstwa, że ja już nie wiem, co będzie dalej. Co oni będą jeszcze licytować? Obcęgi do paznokci, wiertarki do kolan, żelazka do twarzy, lokówkę do dupy. No co jeszcze mogą wylicytować Najman, Słowik i ich koledzy? Powiedzcie mi, co betonowe
No właśnie, bo to taki jest ciąg dalszy po prostu gloryfikacji, nie? Bo zwykle takie przedmioty, które ktoś dotykał, ktoś miał, ktoś jakiś tam znany używał, czy whatever, obtarł się o to, no to jakby całą wartość zyskują ze względu na osobę, która z tym obcowała i to jakby gloryfikuje samą osobę, więc no Najman jakby nadal nie załapał, o co chodzi i brnie po prostu dalej w ten sam klimat, także w sumie dobrze, że Stanowski nie złapał się na ten haczyk o nazwie charytatywność, tylko dalej to ciśnie i zapewne tam coś widziałem wcześniej, że jakiś tam kontratak wyprowadził.
buty do chodzenia po dnie Wisły, czy co jeszcze? O, może sekator do przewodów hamulcowych. Tasak do palców? Czajnik do gardła? Kurwa mać, to się naprawdę wydarzyło. Ten gościu wziął maskę, którą przez chwilę miał na sobie Słowik, plastikowe gówno za 17,50 i uznał, że będzie to licytował, że to jest zajebiście fajna pamiątka.
Gdyby 100 tysięcy osób wpłaciło po 10 zł, mielibyśmy sprawę załatwioną. Dobrze liczę?
Wiesz co fajne można zlicytować po Słowiku i całej mafii pruszkowskiej? Otóż kurwa można zlicytować ich majątek, coś czego polskie państwo nigdy nie było w stanie zrobić. Majątek ich, ich rodzin, ich znajomych, wszystko co zdołali ukraść przez całe swoje życie. To się nadaje do licytowania. To powinni przejąć ludzie. A nie, że ty będziesz dzisiaj licytował coś, co ma symbolizować dawną władzę Słowika. Łeb swój zlicytuj, może złotówkę chociaż dostaniemy, chociaż też nie sądzę, bo nie wiem, czy kawałek skóry jest tyle warty.
I teraz też się uda.
Ratowanie wizerunku przez akcje charytatywne nie jest takie złe. Ma swoje dobre strony. Ale do kurwy nędzy to nie może być maska gangstera. Rozumiecie? Nie można naprawiać wizerunku swojego i jednocześnie wizerunku gangstera poprzez to, że się dało jakąś gównianą maskę, która nadaje się tylko do tego, żeby ją pizgnąć do pierwszego lepszego kosza na śmieci.
A teraz Marcin powie, że my przeszkadzamy w zbiórce charytatywnej, że przez nas ten chłopiec nie będzie zdrowy, bo gdybyśmy nie przeszkadzali, to Marcin by te 7 milionów z hakiem uzbierał, licytując kolejne maski, gacie i skarpetki Słowika, no z pewnością. Zaraz nas zaatakuje, za to mnie zaatakuje, za to, że rzucam kłody pod nogi i nie pozwalam na szczęście zdesperowanej matki i jej synka. Więc trzeba tą obrzydliwą zagrywkę Najmana obrzygać tak, żeby nie mógł czegoś takiego powiedzieć. To jest prawdziwa maska, którą warto licytować. To jest maska prawdziwego bohatera. To jest maska bossa mojej organizacji. Bossa mojej organizacji. Przedstawiam wam bossa mojej organizacji. Łukasz Grysiak. Łukasz Grysiak w tej masce jako strażak uratował dwójkę dzieci z pożaru. Sam zatruł się dymem, wylądował w szpitalu, ale nikomu nic się na koniec nie stało. Uratował dwójkę dzieci z pożaru. To jest maska bohatera. To jest maska, która symbolizuje coś dobrego. Słowik niszczył ludziom życie, a Łukasz uratował ludziom życie i może być dzisiaj z tego dumny. Łukasz na co dzień jest piłkarzem i jest strażakiem. Łączy jedno zajęcie z drugim. Idzie na trening, a po treningu ratuje ludzi. Wraz z kolegami, i tych kolegów też trzeba docenić, też wykonują kawał
A w ogóle jest gdzieś link do tej licytacji, tej maski? To zostało wycofane? To jak to się skończyło? Bo widzę, że tutaj już rozumiem, dokąd Stanowski zmierza, że po prostu robi kontratak, żeby ludzie licytowali coś innego, ale znaleźli się jacyś, <clears throat> jakby to powiedzieć, porąbani ludzie, którzy zalicytowali tamtą maskę? Chuj hajs już na to poszło.
Strażak uratował dwoje dzieci, przekazując im tlen z własnej maski. I to ta maska jest.
Aha. Aha, licytacja maski Najmana polega na przesłaniu mu oferty na maila. Nie ma jak zweryfikować, ile osób bierze w tym udział. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> To niezła licytacja. A to ja widziałem, ej, dobra, to ja już wiem. Bo tutaj była jakaś akcja, że Stanowski wstawiał, że niby do Najmana ktoś pisał, tylko czy ja to teraz odkopię? O, tu. Że nie wiem, co mnie w Najmanie bardziej szokuje. A, to, że uwierzył, że ktoś zapłaci prawie 1,5 miliona złotych za maskę Słowika, czy że to, że nie zgodził się na warunek związany z przelaniem 1,5 miliona złotych na chorego chłopca. I tam była ta propozycja, to czytałem, dobra. I tutaj gość proponuje, że 1 400 000. I potem dostał odpowiedź, nie mogę się zgodzić, Eryk nie może być zakładnikiem mojej decyzji, pozdrawiam.
dobrej roboty. Kłaniam się nisko wszystkim strażakom z całej Polski i chciałem was zachęcić. Licytujmy rzeczy, które łączą się z czymś dobrym, a nie z czymś złym. Nie licytujmy maski usyfionej mafią pruszkowską. Nie licytujmy maski uwalonej Słowikiem i jego grzechami. Wylicytujmy maskę Łukasza, która symbolizuje to, że są w Polsce bohaterowie. Jeśli chcecie taką maskę mieć, ale przede wszystkim jeśli chcecie pomóc Erykowi, bo to jest najważniejsze, to wejdźcie na link, który jest pod tym filmem. Adres to siepomaga.pl/mafiawon. Jeszcze raz podaję adres siepomaga.pl/mafiawon. To jest
Ale też tak brutalnie patrząc, to też jest tak, że wiecie, no brutalnie, nie? Tak szczerze, to prawda jest taka, że ludzie prędzej by wylicytowali tę maskę tego Słowika niż tego strażaka, gdyby nie promocja Stanowskiego. Ludzie to licytują właśnie ze względu, no jakby nie patrzeć na te promo Stanowskiego, nie? I ogólnie kanału sportowego. Niestety, no to jest taki kurwa brutalny świat, że bez takiego nakładu, gdzie Stanowski jest twarzą zbiórki, bez tego, że stoi za tym znana osoba, no to ludzie nie wylicytowaliby nawet takiej maski. W sensie mówię tak, no pewnie za jakąś kwotę by wylicytowali, ale wiecie, że to nie byłyby to nieporównywalne kwoty. Także fajnie, fajnie, że ostatecznie Stanowski coś takiego wybrał, ale de facto mógł wybrać cokolwiek. Nie musiało to być nawet tak wielkiego przekazu, mógłby, nie wiem, dać złotówkę i ludzie też by to licytowali za więcej, nie? Więc no dobry przykład, ale no raczej świat tak w normalnych warunkach bez promo takiego no nie działa. <clears throat>
skarbonka, którą założyłem na tę okazję. Jak będziecie dokonywać przelewu, możecie też wpisać w tytule przelewu hashtag mafiawon albo nie wiem, jebać mafię na przykład. To w sumie nawet lepszy hashtag, też go bardzo polecam. Pokażmy, ilu jest normalnych ludzi, którzy są w stanie pomóc Erykowi, ale bez tego całego obrzydliwego, bez tych obrzydliwych umizgów do Słowika, do mafii, do przestępców, bez wycierania sobie gęby charytatywnością. Po prostu zróbmy coś dobrego, potraktujmy to, nie wiem, jako kolejny abonament za dziennikarskie zero. Rok temu raz taką akcję zrobiliśmy przy okazji ustawy reprograficznej. Teraz możemy na 2022 rok coś takiego powtórzyć. A ktoś, kto wpłaci najwięcej, dostanie jeszcze maskę prawdziwego bohatera, maskę organizacji dobrych ludzi, Łukasza z Dębna.
Ile tutaj jest na Mafia Won? 331 tysięcy. A cel? Cel jest milion, jak widać. Ale dobrze idzie.
Jeszcze dwa tematy związane
Dobra, tego to już się nie chcę, bo to pewnie będą około tam polityczne.
Feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.